Poniedziałek, osiemnasty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Jeremiasza mamy bardzo przedziwną sytuację. Otóż prorok Hilkiasz powstaje i mówi, że zostanie zniszczony król babiloński. Inaczej prorokuje Jeremiasz, który uważa, że Hilkiasz nie mówi prawdy. Co się dzieje, kiedy dwóch proroków mówi całkiem przeciwstawne rzeczy? Co się dzieje, kiedy przepowiadają inną przyszłość? Nie ma innego rozwiązania, jak poczekać na przyszłość, aż ona się spełni. Ostatecznie pierwsze czytanie kończy się tym, że Hilkiasz umarł, tak jak zapowiedział Jeremiasz. Ale warto zauważyć, że przez, te, przez ten rok, przez te kilkanaście miesięcy tak naprawdę ludzie nie wiedzieli do końca, czy prawda jest po stronie Jeremiasza, czy prawda jest po stronie Hilkiasza. To, co jest najtrudniejsze chyba w życiu, że wierząc w taką czy w inną religię, że wierząc w takich czy innych proroków, że wierząc w takie czy inne słowo, ostatecznie musimy czekać na spełnienie dopiero po śmierci. Dopiero sąd ostateczny będzie gwarantem czy sprawdzianem tego, że słowa, które zostały przez ludzi wypowiedziane, są słowami prawdziwymi albo słowami kłamliwymi. Psalmista modli się do Pana Boga o to, żeby go powstrzymał od drogi kłamstwa. No bo jest pytanie, skąd Hilkiasz wiedział? Czy może on naprawdę był przekonany, miał takie słowo, że, że Nabuchodonozor upadnie, a może tak naprawdę kłamał? Są ludzie, którzy kłamią w imię Pana Boga, którzy mówią, że Bóg tak mówi, a on tak nie mówi. Czy nie było więc tak, że po prostu on świadomie zakłamał? Ilu jest takich ludzi, którzy po prostu kłamią? Nieraz tak się nam wydaje, że przecież to jest tak prosto w niektórych sprawach, gdyby się wystarczyło przyznać do prawdy, no bo przecież to jest prawda, czy podpisał, czy nie podpisał, czy tam trzymał rękę, czy nie trzymał, czy był w tym miejscu, czy nie był w tym miejscu. Przecież to są tak rzeczy tak proste do, do potwierdzenia, do sprawdzenia, a jednak wydaje się, że czasami niemożliwe. Dlatego razem z psalmistą trzeba się modlić, żebyśmy przynajmniej nie kłamali, bo już jest wystarczająco trudności rozeznać, które powołanie, które proroctwo, która wiara jest prawdziwa. Nie dokładajmy do tych trudności zafałszowanej historii, albo zafałszowanych objawień, albo zafałszowanego słowa, jeżeli Bóg tego nie mówi, jeżeli nie mam takiego objawienia, jeżeli nie jestem pewny, że anioł mi to mówił, to po co to mówię? Po co to mówię? Żebym przynajmniej w życiu nie kłamał. Natomiast jeśli chodzi o Ewangelię, nie wiem jak wam, ale dla mnie zaskakujące jest to, co, to, co zrobił Piotr, który wyszedł z łodzi, bo chciał po falach jeziora iść do Jezusa. Niesamowita odwaga, byśmy powiedzieli, niesamowita wiara. Przecież nigdy wtedy tego nie robił. A kiedy jednak zwątpił, kiedy jednak zaczął iść na dno, Jezus go uratował, ale nie mówił do niego, wiesz, super, bardzo dobrze, mało ci brakło i byłbyś po prostu doszedł do mnie, ale mówi do niego, czemu zwątpiłeś małej wiary? Małej wiary? Naprawdę małej wiary? To, że wyszedłem z łodzi, to, że zacząłem iść do ciebie, to jest mała wiara.
Jakie to jest niesamowite, że, że Jezus uważa, że człowiek może mieć jeszcze większą wiarę. Że w człowieku są niesamowite potencjały na taką wiarę, która potrafi pozwolić nam chodzić po falach jeziora, która potrafi pozwalać nam przenosić góry. Obyśmy uwierzyli w to, że, że najpiękniejsze jeszcze jest przed nami, najpiękniejsze wypływające z dużo większej wiary niż mamy teraz. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.